To jest moja relaksująca gra o budowaniu, którą tworzę od czerwca. A to jej największy problem. Dla wszystkich nowych widzów. Build a Field to relaksujący builder bez ograniczeń. A jeśli widziałeś moje poprzednie filmy, to pewnie wiesz, że stawianie prostych kształtów to główna mechanika mojej gry. Jednak właśnie ci powiedziałem, że jest jej największym problemem. Z pozoru zwykła mechanika, a jednak była okropna. Nie wiedziałem dlaczego, ale każdy, kto grał w tę grę, szybko się od niej odbijał, więc było naprawdę źle. Miałem wielkie plany na tą mechanikę. Właściwie to chciałem, aby to ona była główną mocą mojej gry. Dlatego przez ostatni miesiąc bez przerwy zadawałem sobie dwa pytania. Czemu ona jest taka zła oraz jak ją naprawić? Przez ten czas nauczyłem się, że to te najgorsze mechaniki mają największą szansę stać się genialnymi. Bez przedłużania zapraszam do filmu. Okej, więc sporządziłem listę najważniejszych rzeczy do zrobienia. Najpierw muszę zadać sobie pytanie, dlaczego ta mechanika jest taka zła? Testerzy mówili mi, że dodawanie detali jest za ciężkie, ale to trochę za mało. Dlatego zacząłem budować i...
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
że zepsuta jest spontaniczność. Już tłumaczę. Załóżmy, że mamy postawionego boksa i nagle zachciało mi się dodać tutaj okno. W takim wypadku muszę przesunąć ten klocek do tyłu i postawić przed nim cztery nowe. Tak nie może być. Prędzej moja babcia nauczy się backflipa, niż ja dodam pięć kolejnych okien. Dodatkowo z takim modelem budowania gracz nie może sobie pozwolić na ani odrobinę spontaniczności, ponieważ musi planować każdy swój ruch. I takim oto sposobem dowiedziałem się, jaki jest problem z tą mechaniką. Czas przejść do naprawiania. Zacząłem rozmyślać, co może przyspieszyć proces budowy. Pierwsze, co wpadło mi do głowy, to tekstury. W grze byłaby zakładka z wieloma teksturami, na przykład cegieł, i można by było je nakładać na struktury. Dzięki temu tworzenie detali byłoby łatwiejsze. Ale głównym założeniem mojej gry jest to, aby nie ograniczała gracza oraz aby każdy jeden detal dodawać ręcznie. A takie rozwiązanie na pewno nie wpasowuje się w te kryteria. Podejdźmy do tego z trochę innej strony. Zamiast szukać funkcji, która pomoże mi na ogół tworzyć detale, będę szukał takiej, która da mi stworzyć dziurę w klocu. Następnie zobaczę, czy sprawdzi się w tworzeniu też innych detali.
Mam ostatni dobry pomysł. Jeśli ktokolwiek z Was kiedyś wchodził do Blendera, to pewnie wiecie, że jest tam system rzeźbienia. Jest to bardzo proste, bo wsadzasz jednego boksa w drugiego i dodajesz pierwszy modyfikator. Bum, masz klocek z dziurą. Co, gdyby zaimplementować podobny system do mojej gry? Jeśli to zadziała, to połowa roboty będzie za mną. Jednak pierw muszę sprawdzić, ile mi to zajmie. Trzy godziny? ChatGPT to chyba jakiś słabiak. Ja zrobię to w pół godziny. Czat chyba nie uwzględnił błędów, które mogą wystąpić. Złe dopasowanie kollidera, niedziałające zapisywanie, bo tak tworzę zapisywanie postępu, błąd w raycastowaniu. No ale się udało. W Godocie da się tworzyć takie rzeźbienie za pomocą wielu C S G boxów. Tym, które mają rzeźbić w innym, zaznaczamy taką opcję w inspektorze. Wygląda to łatwo, ale żeby dopasował się również collider, musiałem kompletnie przerobić wiele systemów i zaznaczyć tą opcję w edytorze boxa. Przez to, że boksy rzeźbiące są zagnieżdżone w innym boksie, musiałem nie tylko zapisywać wszystkie ich parametry, lecz także ich rodziców. Ale najważniejsze jeszcze przede mną. Muszę sprawdzić, czy to coś w ogóle dało. Postanowiłem, że zbuduję dwa razy taką samą scenę, ale zacznę używać rzeźbienia dopiero za drugim razem. Zbudowałem taki prosty domek, równocześnie zapisując czas, jaki był mi na to potrzebny. Efekty są takie, że bez rzeźbienia budowałem to trzy minuty, a z rzeźbieniem tylko jedną. Na szczęście działa. Nie wiem, co bym zrobił, gdyby to nic nie dało. Wiecie co? To było mega męczące. Odpuszczę sobie ostatnie dwa punkty.
Stój!
Kim ty jesteś?
Jestem mechaniką, którą właśnie porzucasz. Zdajesz sobie sprawę z konsekwencji własnych czynów? Nikt mnie nie lubi, rozumiesz?
To dlatego, że nie ukończyłem ostatnich dwóch punktów?
To dlatego, że ja nawet nie istnieję, geniuszu, ale jakbyś zrobił te punkty, to byłoby trochę lepiej.
Zacznijmy od unikalności. Jeśli chcę, aby gracze czuli, że ta mechanika jest super, hiper fajna, muszę wyróżnić ją spośród innych mechanik. I nie chodzi tu o mechaniki w innych grach, tylko w mojej. Każda główna mechanika potrzebuje wyróżnienia, jak na przykład w Cupheadzie, gdzie istnieją dwa główne tryby poruszania się, które są od siebie zupełnie inne. Pomyślmy, czego nie ma żadna inna mechanika w mojej grze? Proste. Animacji. Dodałem animację stawiania, jednak to było za mało. Potrzebuję czegoś więcej, czegoś satysfakcjonującego.
Particlesy? Nie. Particlesy, które dostosowują się do kształtu budowli. To jest to. Było z tym trochę problemów, bo musiałem dostosowywać nie tylko kształt pojawiania się particlesów, ale także ich ilość. Uznałem jeszcze, że jeden kształt rzeźbienia to za mało, więc dodałem możliwość zmiany klocka w kółko. Dobra, przejdźmy do ostatniego punktu. Czytelność. O co w tym w ogóle chodzi? Pewnie się jeszcze nad tym nie zastanawialiście, ale pomyślcie. Każdą strukturę można przemieszczać w górę i dół, zmieniać skalę w każdej osi, rotować w cztery strony, zmieniać typ rotacji z dokładnej na zaokrągloną, a w rzeźbieniu można jeszcze zmieniać jego kształt. I do każdej z tych czynności jest przypisany inny klawisz. Nie mogę pozwolić, żeby jakiś losowy gracz klikał wszystko po kolei, aż w końcu zgadnie, który klawisz odpowiada za co. I mógłbym w menu głównym dać jakiś przycisk Controls, który po kliknięciu pokazuje Ci trzydziestostronicową rozprawkę. Ale kto by to czytał? Najlepszym sposobem jest nauka przez praktykę, już w trakcie gry. Pomyślmy, kiedy wchodzisz do takiego buildera, co najpierw robisz? <laughs> Klikasz losowe przyciski. Dlatego najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu wyświetlanie graczowi kilku zdań o tym, co może zrobić. Oczywiście dodam kiedyś możliwość wyłączenia tego samouczka. Może. I w taki sposób ta mechanika stała się o wiele bardziej czytelna. To już koniec naszej listy. Dzięki za oglądanie. Daj łapkę, suba, albo nie dawaj, bo jestem przecież pięćdziesięciolatkiem, który porwał jakieś dziecko, aby podkładało mu głos na YouTube'a. Do zobaczenia.